Poruszymy temat drażliwy, ponieważ kursów online i tego, czy rzeczywiście w ogóle kurs online albo jakiekolwiek szkolenie na wirtualną asystentkę jest potrzebne. Pytanie pojawiające się bardzo często na grupach i kiedy widzę na przykład taki post na jakiejś z grupach na Facebooku, słuchajcie, bo zastanawiam się między szkoleniem tamtej a tej, albo pójść jeszcze na jakąś konsultację, co zrobić w ogóle, jak to tutaj zrobić. No i później pojawiają się komentarze pod tytułem: ja nie robiłam żadnego kursu i pracuję jako wirtualna asystentka, jestem zarąbista i w ogóle te osoby, które kończą kursy, to w ogóle są niezarąbiste.
Błąd! Kiedy świat się od ciebie odwraca, ty też musisz się od niego odwrócić.
No i teraz tak, chciałabym jako pierwszą rzecz w ogóle zgodzić się w pewnym sensie z takimi osobami, które w ten sposób komentują, bo tak, jesteście zarąbiste, bo pracujecie jako wirtualne asystentki, więc w ogóle nie ma to dyskusji na ten temat, ale komentowanie w ten sposób jest fatalne, bo pamiętajcie, że każdy, każdy, każdy potrzebuje innej ścieżki dotarcia do tego samego celu. Tak, życie to nie jest jakaś mapa, która dokładnie pokazuje drogi, autostrady i ekspresówki, chociaż może trochę tak można zmetaforyzować to nasze życie, ale naprawdę każdy tą drogę inaczej wybiera. I idąc ze Szczecina do Rzymu z buta, można odwiedzić jeszcze Berlin, Hamburg i nie wiem, inne miasta jeszcze po kolei, a można bezpośrednio wsiąść w samolot i trafić do tego celu. I to, o czym absolutnie zapominają te osoby, które tu komentują, powiedzieć, tego co jak komentują, to powiedzieć zapominają o tym, że uczą się na własnych błędach, przez co tracą więcej czasu niż te osoby, które się uczą. Uwaga! Tak? I tutaj w ogóle absolutnie ja się zgadzam, bo ktoś tam kiedyś mi może zarzucić, tak? Ale przecież ty nie kończyłaś kursu. No ja nie kończyłam. Ja kończyłam szereg innych kursów i właśnie doświadczałam masę, masę różnych przykrych i nieprzykrych rzeczy, tak żeby ten kurs stworzyć, więc to jest tak na dobrą sprawę jakby moim kursem było życie i stworzyłam ten kurs. I myślę, że z tym zgodzi się tak samo inne osoby, które mają konsultacje albo jakieś szkolenia online, wirtualna asystentka. I dobra, chciałam znaleźć też jakąś taką ultrawadę, nie? To jest to, że jednak przedłużamy czas nauki. Są osoby, które na przykład zamiast już iść do działania, najpierw po prostu uczą się bez końca, z końca, bez końca, bez końca i w ogóle i biorą kolejne kursy. I to jest rzeczywiście kompletnie bez sensu. Bo jest bez sensu, bo szukasz wymówek i to jest prokrastynacja, nie? I to jest w ogóle już inna sprawa. I takich kursantek tutaj też mam trochę, bo rzeczywiście na te już ponad 100 osób przez te 4 dotychczas edycje, no to rzeczywiście Spora część osób w ogóle jakby nie, chociaż nie jest to sporo, ostatnio byłam w szoku, ile osób rzeczywiście pracuje jako wirtualne asystentki, tylko że się nie chwali mi o tym, bo właśnie przeszły z kursu do działania, a nie z kursu na kolejny kurs, na jeszcze kolejny kurs i jeszcze coś tam jeszcze, nie? Więc no to się da, ale rzeczywiście jest spora grupa osób, która kompletnie nic nie zrobiła z tym, no i na przykład one są niezadowolone z kursu, nie? I twierdzą na przykład, że kurs jest niepotrzebny. Tak też może być, bo to też inna sprawa jeszcze, że każdy ma jakiś tam inny gust i potrzeby do nauki, każdy ma też inną wiedzę z przeszłości. No ale czy kurs jest w ogóle potrzebny? No bo w sumie to czy jest? I tak, i nie. Tak, kiedy rzeczywiście chcesz polecieć samolotem z punktu A do punktu B, tak, żeby ominąć ten czas podróży, ale jakby też tą zaletą, że podczas tej podróży też się możesz sporo nauczyć. Samodzielnie już wtedy, nie? Rozwiązaniem takim innym są konsultacje indywidualne, nie? I jest sporo osób, w tym ja też, jej, w tym ja też, chociaż ja już rzeczywiście bardziej i więcej, lepiej doradzę osobom, które już pracują jako wirtualne asystentki, nie jako dopiero zaczynają ten proces, bo ja jednak jestem trochę już wyżej. Po to nagrałam kurs online i nagrałam wtedy tą całą swoją wiedzę, która spowodowała to, że jestem tu, gdzie jestem, żeby jakby zapomnieć o tym, nie? I ja już teraz jakby wchodzę w taki tryb nauczania osób, które już pracują jako wirtualne asystentki troszeczkę dłużej, potrzebują trochę pomocy w sprzedaży albo w budowaniu już takiej swojej własnej mini agencji, nie? Więc to, no to już jest trochę różnica, no ale są takie konsultacje i miałam zrobić taki osobny odcinek, nieco lepszy, kurs online czy konsultacje indywidualne, takie wiecie, w sumie ten, ale to może powiem teraz, bo chyba to jest szybkie. Tak na dobrą sprawę konsultacje 1 na 1 i ja się w ogóle absolutnie z tym kompletnie zgadzam, są dużo lepsze niż kursy. I w ogóle teraz tragedia, bo ktoś to usłyszał i w ogóle ojejku, to w ogóle nie, to rzucam ten kurs, nie biorę, nie? No to jest naprawdę jedno poważne ale kurs kupuje, koszt załóżmy jakiegoś kursu, takiego załóżmy jak mój, tak, bo jakby, nie wiem, załóżmy inny, tak nie bardzo, ale dobra, załóżmy koszt mojego kursu kontra liczba spotkań, które spowodują to, że ty będziesz pracować i działać, no to jest absolutnie, no nie, no nie da się, no nie, to ewidentnie kurs online będzie ci taniej, tak, tylko że no tutaj musisz być zmotywowana przy tych kursach i musisz się uczyć dużo samodzielności. To też jeszcze sprawa, że właśnie ten kursy online tak trochę nakazują takiej samodzielności, to znaczy uczą takiej samodzielności, takiej samodyscypliny i samomotywowania się, nie? To też jest bardzo ważne w ogóle w tym zawodzie, a w przypadku jak masz mentora, no to twoją motywacją jest mentor. No i z jednej strony też jest dobre, z drugiej nie. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, jakby tutaj tak teraz sobie sam ze sobą debatuję. Trochę jestem nieprzygotowana do takiej rozmowy, co lepsze, co lepsze, ale tak z pierwszego rzutu, nie? Że jakby ja nie mogę się nie zgodzić z tym, że konsultacje 1 na 1 są lepsze, efektywniejsze, Bo uczciwie mówiąc, o wiele lepiej spotykać się z człowiekiem, nie? Tylko że ilość tych spotkań może być dużo, dużo większa niż ten kurs, tak? I jakby w kursie na przykład, najczęściej w jakichś kursach i szkoleniach są jeszcze jakieś tam konsultacje, albo można pogadać mailowo, etc., etc., więc to też jest inna sprawa. Ja zachęcam do konsultacji online i tak samo do kursów online, przy czym trzeba sobie tak rozważyć. Okej, ale spotkanie było o to, czy w ogóle kurs trzeba skończyć. To mówię oficjalnie, nie. Żeby być wirtualną asystentką, nie trzeba kończyć kursów online. Można przyjść na konsultację później, jak już jest się po tej całej podróży, można przyjść na konsultację do mnie i wtedy skorygujemy to, co ta podróż przyniosła. Taka jeszcze autoreklama. Ale warto, znaczy no dobra, warto. Dla mnie warto. Dla mnie warto. Jakbym tamten, jak tam za moich czasów, jak byłby jakiś kurs, z pewnością bym go skorzystała z niego. Jakby potwierdzeniem tego, czy kurs jest potrzebny, na pewno są te osoby, które kurs skończyły, które pracują jako wirtualna asystentka. To one mogą najlepiej powiedzieć, czy, jak i w jakim zakresie ten kurs był im przydatny. No albo popełniasz błędy na sobie, albo uczysz się na błędach innych. Po prostu. Twój wybór. Dzięki bardzo za uwagę. Zapraszam do subskrybowania kanałów, do polubienia. No i ach, no muszę to powiedzieć, jest na Facebooku fanpage Brand Assist Academy i tam są wszelkie informacje na temat szkoleń, kursów, konsultacji. Tam też jest cała wiedza na temat kolejnych edycji. No i w ogóle taka wiedza dla wirtualnych asystentek, nie? Bo Brand Assist, o to są usługi wirtualnych asystentek i myśmy rozdzielili to między Brand Assist a Brand Assist Academy. Tadam! Będą jeszcze inne rzeczy, ale to już kiedyś indziej. Dzięki za uwagę. Na razie. Pa!